Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad 7000 zł. I co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! No siema mistrzu, bardzo serdecznie Cię witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na CSGO Skinsie, więc będzie ciekawie, a ja już nie bez powodu znajduję się tutaj na rozdaniach, bo aktualnie trwają aż 3 takowe, a mianowicie jak wpłacisz sobie 15 zł z kodem fijako, to bierz udział w rozdaniu na takie shadowki, jak wpłacisz dwie dychy z moim kodem, to bierz udział w rozdaniu na shadowki i na bagneta, jak wpłacisz 3 dychy z moim kodem, to bierz udział w rozdaniu na shadowki, na bagneta i na Fire Serpenta. Myślę, że spoko o tym wiedzieć, tak samo jak spoko byłoby, gdyby ktoś jakąś ambitną battle stworzył. Chyba się nie zapowiada, ja mam 6300, więc dużo, niedużo. Coś sobie stworzymy, tylko jaki mamy rekord na chwilę obecną. Przegrany klasyk. To jest trop. To jest trop, którym pójdziemy, więc sobie zrobimy coś za no tak 3, 3,5 koła. Wypadałoby tak mniej więcej coś takiego tutaj dupnąć. Jesterki oczywiście bierzemy w ruch, bo to jest tryb, bez którego byłoby ciężko w życiu. Coś takiego i coś bym tu jeszcze zachachmęcił. Dobra, za 4 zrobimy. Trochę ponad budżet, standardzik na 3 osoby, bo jeżeli ja coś trafię, jeżeli ja coś dupnę, to rozwalę wszystkich, takie jest założenie przynajmniej, więc miejmy nadzieję, że to się uda. Bot Alex oraz bot Michael naszymi oponentami. Trafiam jak najwięcej, a ty, przyjacielu, koniecznie łapkę w górę zostaw. Będę za to turbo, turbo wdzięczny. Tymczasem, no pierwsza skrzynia do dupy, nie bójmy się tego zauważyć, nie bójmy się tego powiedzieć. 4 skrzynie jeszcze przed nami, co tutaj zobaczymy? Frontside Misty. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Jeżeli naprawdę na to, na co najwięcej na co nas było stać na tego frontside Mist, to trochę kiepsko. Teraz mamy Black Tie. Okej, rękawice za 4 koła. Dobra, byłem przekonany, że one tak z 2 koła będą kosztowały. Dorzucamy jeszcze Print Streama, więc całkowicie przyzwoicie. 5000, jest mocna przewaga. Tutaj może powiedzieć nawet M9. Huntsmanik, on chyba nie będzie aż tak kosztował 3000. Zgarniamy to. Zgarniamy bardzo ładny profit na samym starcie. I już to mi się podoba. No nie będę wysyłał emotki do botów. Czemu mi takie rzeczy w ogóle proponujesz? Tak czy siak mieliśmy 6 koła, mamy już 11. Jest pozytywnie, co najmniej powiedzieć pozytywnie to... No nie zdążyłem tutaj dołączyć, a chciałem. Ale już widzę, że jednak chyba nie chciał to aż 11 skrzynek. No trochę ludzi tutaj dzisiaj gra, muszę przyznać, na CSGO Skinsie. Ale tak czy siak, ja bym sobie wziął i sobie walnął jakąś skrzyneczkę tak po prostu. Nawet szczerze, byłbym skłonny pójść na 50-50, tylko gdzie jest 50-50? Chyba niżej, nie? O właśnie. I miejmy nadzieję, że coś by się udało z tego zachachmęcić, tak? Że taki na przykład talonik. No Tiger Tooth Bowie Knife, no to nie jest spełnienie naszych marzeń, to jest wręcz na minus, ale nie aż taki gigantyczny minus, więc sobie na szybkim trybie pozwolę walnąć. Kolejny taki, stóweczka na minus przeżyjemy, ojejku, to już będzie ciężko przeżyć, bo to jest tysiak na minus. Znowu tysiak na minus. Butterfly! Let's fucking go! Butterfly za 6 koła z tej skrzyni, czyli ze skrzyni za 1600, gdzie tu jestem przyzwyczajony, że leci to...
To, czasem to i bardzo rzadko to. I to jest jakimś wytworem wyobraźni, to tego nawet nie brałem pod uwagę. No dobra, potężny Butterfly, którego się nie spodziewałem, zgarnięty. Mógł być jeszcze lepszy. Aha, poleciałem sobie najgorszy z najgorszych, ale mówi się trudno i żyje się dalej. 50-50 kałach case. Aha, tutaj mamy wulkan na trafienia. A spróbujmy je zbałamucić, bo rzadko kiedy na tę skrzynię tutaj wbijam. A muszę przyznać, że to jest całkowicie przyjemnie. Naprawdę, aż mi się miło zrobiło, jak na to sobie tutaj zacząłem patrzeć. W związku z czym miejmy nadzieję, że coś ciekawego jeszcze by się tu wydarzyło. Takie przynajmniej założenie. Tak czy siak, Aquamarine Revenge dotoczysz się? Dotoczy się. Jeszcze redline'iki dwa tutaj. Ej, to jest całkowicie przyzwoite trafienie. Za 580 zł. Fajno. Dobra, AWP-ki. AWP-ki również bym poprosił tutaj jakieś takie miłe. 330 zł, więc na szybkim walniemy. Nie mam pytań. Nie mam pytań absolutnie. USP już sobie daruję. Ostatnio tutaj Alexiego tutaj wjeżdżaliśmy. JL's Case. Może IM? Może Wonderful? Alexiego już testowaliśmy, może Beat? Okej, rozumiem sytuację. No to klasyczna Navi. Klasyczna Navi, raz se pozwolę, tak? Ojejku, dobra, musimy zrobić replay. Tak zwany sędzia gwizdże VAR z tego powodu, że no umówmy się, no co to ma być za gówno. Jeszcze raz coś mocnego? Proszę, proszę, błagam, błagam. Let's fucking go! Mamy to, najmocniejszy drop za 54 tysiące złotych. No tego się spodziewałem, że w tej skrzyni się uda to trafić. Na Jesterze za 4 koła zwątpiłem. Zwątpiłem, że to jest w ogóle możliwe, bo już tyle razy tą skrzynię tutaj maglowałem, ale mamy to, mamy stickera za 54 tysiące, co jest na chwilę obecną najmocniejszym itemem w moim całym eku. To mi się podoba, mogę tego Prince'a wypierdzielić w kosmos. Mamy 17 koła dalej i tak to się robi. Potężne wygranie w dniu dzisiejszym, potężne wygranko, o to chodziło. No i kuźwa, no i bardzo dobrze, no tak miało być. Tak miało być. Mamy zgarniętego klasyka, mamy zgarniętego potężnego jesterka, więc żyć i nie umierać, przyjacielu. Jeżeli ty też chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz kliknąć sobie tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i użyć kodu fijako, który jeżeli nie wpłacasz nic, da ci 2 zł 10 groszy na start. A jeżeli już podjąłeś decyzję, że coś wpłacasz, oczywiście nie namawiam, oczywiście nie zachęcam, tak czy siak jak już podjąłeś taką decyzję i wpłacasz na przykład stówę, to dostaniesz 110. Jak wpłacisz tysiaka, dostaniesz 1100, bo dostajesz 10% więcej do twojego depozytu. Co warto wiedzieć, to aż 3 rozdania, o których już mam wrażenie, że kiedyś mówiłem. W związku z czym warto o nich oczywiście wiedzieć, warto o nich pamiętać. A my możemy sobie przejść do Duck Case'a, który 500 zł kosztuje i Bayonetta Lora daje za pierwszym. No nie jest to Bayonet Lore, ale są to Motoglovesy, czyli trzeci najlepszy drop. 300 na plus. Po ostatnim dropie tego stickera wydawałoby się, że nic, ale ja się nawet z takich rzeczy cieszę. Nawet z takich trzech stóweczek na plus jak najbardziej ucieszę. Striking Ninja. Spokojnie, tak? 1800 zł. Jesteśmy tutaj spokojnie do zrobienia się coś mocniejszego. Mamy Bowika, czyli drugi najlepszy drop, ok, jeszcze Neon Rider, to może być ciekawe. 3,5 koła. No fajnie ta skrzynia tutaj nam oddała, muszę przyznać. Spring Case'ik, boży, 330 zł. Dobra, Classic. Classic Knife Fade tutaj musi polecieć, no nie ma innej opcji. Może nie za pierwszym razem. Może za pierwszym razem nam poleci 50 zł.
Przepraszam, 26. Ale za drugim już będzie ten klasik. Będzie do zrobienia, no nie dotoczy się, ni ciula się nie dotoczy, ale całe szczęście dzisiaj to, co miało, to się już dotoczyło. W związku z czym ja już nic nie mówię. Dzisiaj dobry humor, bo zarobieni fest jesteśmy. Jeszcze dokładamy klasyk Knife'a Fade'a. Ideolo, ideolo. Takich dni to chciałbym mieć normalnie. I jeszcze Fuel Injector jaki potężny za 1300. 4,5 koła z otwarcia za niecały 1000. Let's fucking go, to mi się podoba. 8 koła, share, dołączam szybko. Robert Lewandowski z Rajca, nieważne. Tak czy siak, 9000 prawie, że ta batla kosztuje. Mamy 14 skrzynek, mamy tutaj gigabuły z tego co widzę, gdzie mamy Karambita Slotera, mamy Daki, gdzie jest Lord do trafienia, mamy Karambita, dwa razy Tiger, dwa razy Karambit Slotter, jejku, tutaj combo się wydarzyło, bo tutaj chciałem powiedzieć, że w tej skrzyni do trafienia jest Karambit Tiger Tooth, a w międzyczasie dwa razy Karambit Slotter nas tu rozpieścił i to mi się bardzo podoba, bo wszystko wskazuje, że już w połowie jesteśmy z tej batli zwróceni, teraz trafić drugie tyle, no tutaj co prawda 10 skrzynek jeszcze przed nami, ale to jest do zrobienia, spokojnie, nie takie rzeczy się robiło. Ja naprawdę to wierzę jak coś. Naprawdę wierzę, że to jeszcze jest do zrobienia. Dorzucam jeszcze Gut Knife'a, no ale Houston to musi. Jeżeli z daków nic nie poleci, spoko, przeżyjemy, ale tutaj minimum taki jeden karambit musi polecieć. Dobra, mamy bagneta, mamy poły, więc też w porządku rękawice, jakby na to nie patrzeć. No gdyby to był klasyk, to bym tutaj zaorał przepotężnie, no ale szczerze nie wiem, czy miałbym jaja do takiej batli dołączyć, gdyby to był klasyk. Tak czy siak, na chwilę obecną wychodzi na to, że ja jakby dwukrotność zrobiłem z tej batli, więc powiedzmy sobie, że dwóch mamy zwrócenie. Nie, wypierdzielaj z tym AI-em, kuźwa, ja tu trafiam bez AI-a, tak? Mamy Desentry Case, proszę. No, liczę na więcej. Tu jeszcze musi ten karambit się wydarzyć. Musi się karambit wydarzyć, żeby to jeszcze było na luziku. Mamy rękawice za 2,5 koła. Zawsze przyjemnie, zawsze fajnie, ale Robert Lewandowski. No musisz. No kuźwa, co to jest za drop w ogóle? Ile to jest? 30 zł w sumie? Nawet nie, to jest 20 zł, nie? Dawaj karambita. No oczko wyżej, nie wierzę, to by było takie fenomenalne, takie cudowne, a tak to 180 zł na minus. No nie jest też jakoś turbo dramatycznie. No nie mówmy, że jest wylew, bo wylewu nie ma. No ale liczyłoby się na więcej, tak? Chciałoby się tutaj dostać więcej. No mocny dzień dzisiaj. Mocny dzień, naprawdę fajnie cię poddawało. Potężny sticker. Tyle w temacie. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że się podobało, że łapeczkę w górę tu zostawisz i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!